Witam was w pierwszym odcinku z serii Let's Play Crysis trzy na singleplayerze. Jestem Loczek, no a to jest Crysis, więc e, stworzę sobie nową kampanię specjalnie dla was i zagramy na weteranie. Myślę, że przejdziemy e, tą grę w czasie mniej niż cztery godziny. Mój rekord to jest około pięciu, więc myślę, że będzie z tego kilkanaście odcinków, a po prostu uparamy się w tym w czasie krótszym niż cztery godziny. Nie wiem jak wy, ale ja przeszedłem już całego Crysisa trzy. Mi gra się strasznie podoba. Chociaż już ma rok, albo rok chyba ma, albo dwa lata, nie wiem. Nie jestem pewny, nie chcę wam kłamać. No ale gra i tak jest super. Dużo, bardzo dużo osób w nią gra. Więc e, na multiplayerze jest zabawa. Ja jeszcze niestety nie gram na multiplayerze, bo nie wysłałem tego głupiego e-maila. Dzisiaj go, mam zamiar wysłać go dzisiaj. E, więc myślę, że kolejny odcinek, jeśli będę sam nagrywał, to będzie właśnie z Crysisa trójki, albo na multi, albo na single. A po prostu jak będzie Mateusz, czyli StopMat, to zagramy albo w Lola, albo w B F A, no albo w Crysisa na multi. Więc to czas, czas pokaże, więc... E, no, więc zagrajmy. Pobrano dane. Ciekawe jakie dane. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy wy uważacie, że ja mógłbym mieć e, haki do B F A, czy po prostu e, dobrze gram. Już mamy zabitego pierwszego wroga. A drugiego. Gin.
Będzie hedzik? Prawie, a fuck. <laughs> Co ja mam? A, dobra. No. Tak też się da. Pozbierajmy sobie amunicję. Co tu mamy? Podczepienie. Mobilność, tłumik. Nie. Weźmy normalnie coś. A ja go chwycić już nie mogę, jak padł. Nice. A, tak to działa. No on tu idzie czy nie? A, on już poszedł. Dobra, pominimy to sobie, żeby od razu grać. Ja to robię na szybkość, bo mam przejść to w czasie krótszym niż cztery godziny. V. A tam jeszcze nie wyskoczę. Skąd? Taki Rambo. Hm. Już powoli strzały mi się kończą, więc trzeba iść pozbierać je. Z trupu. <laughs> A, spoko, krążę. Teraz tutaj był ziomek, tak. Tam nie wiem i tutaj było parę strzałów. Jest jedna, struga. No i już dwie zgubiłem. On tu idzie? No, jest. No i mamy już full ammo.
Podoba mi to się. Mi się tą... Idź. Hedzik. Okej. No dobrze, tam się nie przejdzie, czyli trzeba tu. O, amunicja. O! Dane. To jest on! To jest on! Nice. Co z tą rączką? Mój kolega by ją złamał. Nie zginaj jej. Eskiopat. Boli go. <laughs> Dobrze. Pomogę ci. Okej. Ruszamy. To otwórz. Uuu, czy ja widziałem skarmot? Co, kto? Fuck! No i tak zakończymy pierwszy odcinek serii Let's Play Crysis trzy na singleplayerze. Wiem, że był krótki, no ale niestety limit czaso-, czasowy na e, YouTubie mnie ogranicza, przynajmniej do dziesiątego odcinka. No więc e, dziękuję za uwagę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie albo dawajcie łapki w dół, hejtujcie jak chcecie. Mm, wszystko jest dozwolone, więc róbcie co chcecie. Tylko nie wyklinajcie. No więc dziękuję za uwagę. Z tej strony Loczek. No to był Crysis. Cześć.